Uszyj Jasia to akcja, dzięki której setki kolorowych poszewek na Jaśki trafiły do dziecięcych szpitali.
Koleżanka na forum ekrawiectwo.net wyszła z inicjatywą szycia jaśków dla szpitala w Krakowie. No i jak zaczęłyśmy szyć, tak wyszło, chciała 10, wyszło nam 120 i w ten sposób akcja zaczęła się rozszerzać na inne szpitale, najpierw w Krakowie, później w całej Polsce.
Pani Krystyna pomyślała także o oddziale dziecięcym Szpitala Powiatowego w Bolesławcu. Trafiło tam 50 poszewek, maluszki w szpitalu już z nich korzystają.
Inicjatywa bardzo fajna, <laughs> wiadomo, oddział szpitalny to jest choroba, to jest ból, to jest trochę smutku i takie te wesołe akcenty, pewnie, że drobne jak poduszeczka, ale jakoś tak przybliżają to nam, łagodzą trochę ten ból.
Poszewki z kolorowej bawełny, flaneli czy kory na Jaśki do dziecięcych szpitalnych łóżeczek szyło kilkanaście osób z Bolesławca i spoza miasta.
Uważam, że nie można tylko samemu dla siebie, trzeba też pomagać innym. Bolesławiecki szpital jest ładnie odremontowany, a jednak na tych łóżeczkach zawsze białe poszewki, więc chociaż te jasie dzieciom chcieliśmy rozświetlić.
My jesteśmy bardzo paniom wdzięczni i my jako personel, bo lubimy pracować w takich fajnych <laughs> warunkach. Kiedy jest wesoło, lubimy no chociażby to, żeby sprawiać dzieciom troszeczkę tej przyjemności. Na pewno nasi pacjenci, nasi mali pacjenci, gdyby mogli, to podziękowaliby.
W akcji szycia kolorowych poszewek do szpitali na terenie Polski prawie 100 osób uszyło już prawie 500 sztuk. Operatywna krawcowa z krawiectwa Melanii z Bolesławca kolejne poszewki, które mają przynieść kolorowe sny, przekazała także do domu dziecka w Bolesławcu i mówi, że to nie koniec działań.